Ten pojazd stał się wrakiem około miesiąca sierpnia. Wtedy zostały powybijane szyby, tam straciła się tablica rejestracyjna, został spalony. Wówczas dzielnicowy Straży Miejskiej podjął czynności zmierzające do usunięcia tego pojazdu. Procedura jest taka, że najpierw staramy się ustalić, gdzie mieszka właściciel, trzeba do niego dotrzeć, napisać pismo, to troszeczkę trwa. Procedury takie są, a nie inne. Z chwilą, kiedy właściciel nie odebrał pisma, do nas przyszło zwrotne potwierdzenie odbioru, pojazd zostanie właśnie usunięty, odholowany na parking przy ulicy Toruńskiej. Jeżeli właściciel tego pojazdu nie odbierze do 6 miesięcy, to pojazd przechodzi z mocy ustawy na rzecz gminy.